Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie mangę Mieruko-chan, Dziewczyna, która widzi więcej. Jest to komiks, za który odpowiada Tomoki Izumi i no, ja na naszym rynku nie spotkałem się z żadną mangą, za którą mógłbym podążyć po przeczytaniu pierwszego tomu odnośnie tegożeż artysty. O czym jest komiks? Zaraz Wam powiem. Może najpierw szybka prezentacja. Jest to miękka oprawa w obwolucie. Komiks od studia J G i prezentuje się nam tutaj następująco. Cena okładkowa to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w tym wypadku. I ściągając obwolutę widzimy no, taki straszny rysunek tak naprawdę, prawda? Robi wrażenie. A tutaj grzeczne kotki. Więc tak, zdecydowanie jest to mylące, być może mylące. A dlaczego? No dlatego, że przejścia, przejście ze skrajności w skrajność, jeżeli chodzi o sam komiks, samą okładkę, prawda, jest tutaj dość nietypowe, przyznam szczerze. No ja mówię, troszeczkę powracam cały czas do mang, więc pewne rzeczy mogą mnie jeszcze zaskakiwać, ale mam nadzieję, że z czasem będzie z tym łatwiej. Także tak czy inaczej, o czym jest komiks? No właśnie, Mieruko-chan, czyli nasza główna bohaterka, jest to młoda dziewczyna, uczennica, która, no właśnie, widzi więcej, ale co widzi więcej? To właśnie te potwory, które się tutaj gdzieniegdzie w różnej maści pojawiają, są tak naprawdę, ja bym powiedział, naszymi drugimi głównymi bohaterami, bo zaczyna się dość niewinnie, padający deszcz i nagle to coś takiego, prawda? Okazuje się, że właśnie nie wiedząc dlaczego i skąd to się wzięło, nasza bohaterka widzi wszelkiej maści demony, które pojawiają się w naszym świecie. Do tego stopnia, że nawet jeżeli ktoś, powiedzmy, ma jakąś taką demoniczną aurę wokół siebie, też ona się pojawia i to jest właśnie najlepsze w tym wszystkim. Sami zobaczcie, prawda? Bohaterka drugoplanowa, w pewnym sensie drugoplanowa przyjaciółka naszej Mieruko-chan właśnie jest atakowana przez pewne dłonie, przez pewnego demona, kolejnego potwora, ale ona nic z tego nie robi, bo nawet tego nie czuje, nie wie. Natomiast nasza właśnie bohaterka zdecydowanie widzi je i często sytuacje, które się tutaj pojawiają, są z jednej strony komiczne, a z drugiej naprawdę te potwory budzą przerażenie. Ja znowu gdzieś tutaj mam syndrom Junji Ito i jego dziwne rysunki i stwory, które się pojawiają.
Także przyznam szczerze, że jest to zaskakujące, czasami wręcz aż przychodzą ciarki, ale jako całość naprawdę sprawdza się to całkiem nieźle. Na przykład, no, chyba wiecie, o co mi chodzi. Tak jeszcze chwilę przytrzymam, żebyście mogli sobie skojarzyć, jeśli nie. Generalnie chodzi o chłopaka, który czeka na dziewczynę, ale znowu taki malutki spoiler, w którymś momencie ma wrażenie, że Mieruko-chan się na niego patrzy i do niej podbija, mówiąc tak kolokwialnie. Także no naprawdę bardzo ciekawa manga, ładne rysunki przede wszystkim, a demony naprawdę budzą grozę. I tu jeden ze taki główny, który mi najbardziej, nie wiem czy mówię nie przypadł do gustu w tym wypadku, jest dobrym skojarzeniem, ale naprawdę przez chwilę się nawet tak przeraziłem, bo nasza bohaterka, która kładzie się do łóżka, podnosi kołdrę, a tam widzi coś takiego, więc naprawdę jest to, no jest to straszne. Ale tak czy inaczej, manga jest jak najbardziej w porządku, ma tylko sześć tomów, seria jest zakończona, więc nie jest to jakiś wielki wydatek. Myślę, że warto spróbować. Ja właśnie mam pozostałe pięć, więc będę kontynuował serię. Zobaczymy, jak to będzie, czy będę kolejne tomy wam prezentował, czy nie, czy będę się skupiał raczej na pojedynczych tytułach, ale to już pokaże czas. Tak czy inaczej was zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. No i oczywiście linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem mówię wam do widzenia, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!